Zestaw Zrób to sam do wykonania osikowego kwiatka zawiera drewienko, drewnianą łodyżkę, tekturki, osikowe wiórki i materiały do zapakowania. A teraz przechodzimy do wykonania osikowego kwiatka. Każdy musi mieć przygotowane dwie okrągłe tekturki, które smarujemy klejem, najlepiej typu Magic. Przyklejamy nasze osikowe wiórki. Pierwsza warstwa musi być przyklejona blisko krawędzi tekturki, jak najdalej od jej środka. Osikowe wiórki przyklejamy jedna obok drugiej. Tak powinna wyglądać pierwsza warstwa naszego osikowego kwiatka. Drugą warstwę przyklejamy bliżej środka, ale pamiętamy, że musimy jeszcze zostawić miejsce na warstwę trzecią. Najlepiej, abyśmy wybrali inny kolor i przyklejamy nasze wiórki. I przyklejamy ostatni płatek drugiej warstwy. I teraz zaczynamy trzecią, ostatnią warstwę przyklejać w środku naszego kwiatka. I kończymy przyklejać wiórki na ostatnią warstwę. Na środeczek przyklejamy osikowego osikowy środek. Analogicznie do pierwszego kwiatka wykonujemy drugi kwiatek, abyśmy mogli skleić dwie tekturki razem. Teraz bierzemy naszą drewnianą podstawkę, umieszczamy w niej łodyżkę, tak żeby stała stabilnie. I za pomocą kleju łączymy dwa kwiatki, sklejając je na czubku łodygi. Musimy chwilę przytrzymać, aby klej się skleił. A teraz z zielonych wiórków możemy stworzyć listki. Przyklejamy je na łodyżce.
I gotowego osikowego kwiatka pakujemy do torebeczki.